Sponsorem programu jest Orlen.
Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego w Paryżu.
Będę walczyć o swoje marzenia.
Mm.
Karolina, latem dwa tysiące dwudziestego czwartego w Paryżu.
Będę, będę tańczyć pod wieżą Eiffla. Nagram to na Instagramie, wam puszczę. Obojętnie, czy jako zawodniczka, czy jako kibic w Paryżu będę.
Okej, trzymam cię bardzo mocno za słowo i do ciebie ostatnie pytanie. Czy złoty medal polskiego kajakarstwa, pierwszy i historyczny, bo jeszcze takiego nie ma, jest w Paryżu możliwy?
Jest możliwy?
I tego się będziemy trzymać. Myślę, że to jest najlepsza puenta naszego spotkania.
Okej.
Karolina Naja, Anna Puławska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. <laughs>
Sponsorem programu był Orlen.